Dobra, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę, czy pokażę, zagram sobie w Agar kropka io na telefon. Nie wiem, no grałem już chyba dwa razy i za pierwszym razem zdobyłem dwieście punktów. To jeszcze mam, otworzyłem nową grupę i nazwałem ją Kozaki. Czyli kto jeszcze gra, może sobie właśnie dołączyć do mojej grupy. Zaczynam. Aha. Na komu... Trochę to jest takie właśnie dziwne, że ja gram na telefonie, a oni niektórzy grają na laptopach czy na innych, yy, czy na komputerze, czy, czy ma to różnicę. I właśnie a propos tego, że właśnie tworzę grupę na Agar kropka io i nazywam ją Kozaki. Kto jeszcze gra i chce, to może do mnie dołączyć. Myślę, że tak z... Zaraz sobie spróbuję, bo tak miał być taki krótki odcinek. Raz sobie spróbuję, jak mi to pójdzie na telefonie. Na razie idzie mi dobrze. Według mnie, nie wiem jak według was. Już mam sto sześćdziesiąt dwa punkty. To jest w prawym górnym rogu pokazane. Aj! Piszcie w komentarzach, co miałbym też nagrać na komórkę. Bardzo chętnie bym skorzystał z takich dorad. Porad, to znaczy, że nie wiem, co można by było nagrać. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Pa!